Siema, siema, z tej strony ELzard, witam w kolejnym filmie na kanale. Serdecznie zapraszam do subskrybowania i użyciu kodu ELzard na KeyDropie. Byłbym bardzo wdzięczny. I tak, dzisiejszy temat jest taki krótki, jaki, czyli dlaczego aktualnie warto inwestować w skrzynki. Tak, teraz moim zdaniem jest czas na inwest w skrzynki. Dlaczego wszyscy inwestują, dlaczego skrzynka jest tak dobra, dlaczego jest tak OP, dlaczego będzie rosła w cenie, wszystko. Tak, krótko i na wieźle i na temat. Każda proszę skrzynka, jebać CS20, jebać tą skrzynię, po prostu nie wiem. Average osoba, która inwestuje w CS20, to ma, nie wiem, chyba że jest to tylko short term i ze sprzedażą, to szanuję. Ale jak jest to jakiś long term i kupujesz, o, kupię sobie CS20, chociaż teraz ma wyjątkowo niską cenę, więc jebać, nie róbcie tego, nie. Każda inna skrzynia, no i też nie za droga, powyżej 20 już złoty. No w sumie Hydra jest też dobrą inwestycją, bo kosztuje 6 dych z tego co wiem, a jest dobrą skrzynią ogólnie. Pamiętam, jak ją zainwestowałem za 20 zł, sprzedałem za 30, mówię, dobra, nie chcę się tego trzymać, potrzebuję budżetu na inne inwestycje. Sprzedałem za te 30 zł, zrobiłem kilka złotych, no i po jakimś czasie ona wystrzeliwuje do 6 dych, to się trochę wkurwiłem, a miałem chyba 2 lub 3, ale zresztą, dobra. Dlaczego teraz skrzynia jest taką dobrą inwestycją? Tak, skrzynie w większości można na long term z każdą skrzynią praktycznie zarobić. Z 99% szans, że zarobisz. Z niektórymi nawet, jak tu widzicie, zarobicie na short termie, czyli sobie kupno sprzedaż. Chociaż jest to rzadkość, bo tak jest to przeruchany temat i tyle osób próbowało zarabiać na skrzyniach, na short termach, że po prostu będziecie wyciągać po groszu pewnie lub po dwa, to taki wiecie, short term można robić, ale nie warto, skrzynia spadnie i tak dalej. Więc short term teraz ciężej znaleźć w skrzyniach. Można, ale jest trochę ciężej. Ja bym bardziej preferował po prostu long term w skrzyniach. I dlaczego teraz tak to wygląda, że skrzynie się kupują? Po pierwsze, skrzynie cały czas są otwierane, dropy są, owszem, można dropować taką skrzynię gamma, może się dropnąć z gierki, ale jest to że bardzo rzadkie. Ostatnio właśnie byłem przy dropie Feniksa, jest to dosyć rzadka rzecz ogólnie, ale to zdarza się raz na jakiś czas, a ile jest skrzynek otwieranych, nie oszukujmy się. Ludzie ile otwierają skrzynek, youtuberzy, inni, srerzy, wszyscy, skrzynek jest otwierany dziennie tysiącami, a już niektóre po prostu dropią, jak nie dropią, prawie ich nie ma. Drop jest bardzo niski, skrzynie idą cały czas do góry, dlatego jest to super inwestycja pod long term. I tak teraz wjebać sobie, wiecie, do magazynu pełno skrzynek i zostawić to na 3-4 lata i trzymać, mieć to wyjebane, że 1000 zł w to zainwestować, to naprawdę można za te kilka lat wyciągnąć super kwotę, tym bardziej inwestując w skrzynki, które są dalej w dropie, bo one jeszcze będą wystrzeliwać. Plus jakieś starsze też spoko, wszystko zależy od skinów. Jeżeli chcecie sprawdzić jakąś skrzynkę, to musicie wejść na przykład na CSGO Stash, czy gdzie chcecie. CSGO Stash to jest najlepsza strona, gdzie można sprawdzać, co jest w skrzynkach i tak dalej, skiny, ile kosztują na rynku. To jest taki pomocnik. No i tam macie na przykład, jakie są kosy w skrzynkach, bo to jest najważniejsza rzecz, jakie są kosy w tych skrzyniach, czy są te kosy zachęcające, czy to już nie ma ich, wiecie, w większości skrzynek, które dropią na przykład. To są te skrzynki, które są chciane po prostu, bo są otwierane po to, dla tego rzadkiego itemu głównie, ale otóż są też skrzynie, które po prostu mają ładne skiny i też są po prostu moim zdaniem dobrą inwestycją, przez to, że po prostu skiny są spoczko I wiecie, i przez to, że to skiny są spoko, to jest to dobra inwestycja po prostu, bo ładne są skiny. Moim zdaniem strasznie ładne skiny ma skrzynia cienia. Kosa jest, no jest średnia, no ale skiny są śliczne. SSG żelastwo, bardzo mi się podoba. AK Mglisty Front, trochę przeruchany, ale ładny. USP zabójstwo potwierdzone, śliczny. M4A1S Złoty Zwój, też śliczny skin, bardzo ładne skinki. I moim zdaniem takie skrzynie w perspektywie długiego czasu też mają szansę bardzo dobrą. Kto by to nie powiedział, według mnie jest to duża szansa i to jest moja opinia. Bo ktoś zaraz napisze, a skrzynia cienia, wiesz, Shadow Daggery, kurwa, chujoza, morda. Nie, to jest moja opinia, rozumiem. Rozumiem czyjąś opinię, ale nie wgrywajcie komuś, że wiecie, że to jest zła inwestycja, bo tak. No nie, bo rynek jest tak nieprzewidywalny często, że no, wystrzeli, co wtedy? No i co wtedy? No kosa jest średnia, ja wiem, ale skiny są same sobie ładne i ja bym na to takie coś liczył. I skrzynie w tych czasach to jest moim zdaniem jeden z najpewniejszych zarobków, oprócz jakichś naklejek i kolekcji, to jest moje zdanie oczywiście, nie? Więc co, no jak ja bym preferował inwestycje w skrzynki po prostu. I też uważajcie na cenę skrzynek, chyba że chcecie drożej, ale to jest wiadomo, ryzyko. Ale no ja bym preferował inwestować te skrzynki do 10 zł max. Skrzynia przyszłości Breakout, wiadomo, taki film nagrałem, to jest przyszłość, ale to wiecie, to jest przyszły Bravo Case. Kwestia czasu. W ogóle jest ciekawostka, ja nie wiem, nie ogarnąłem, że skrzynia CSGO po prostu jest droższa od Bravo Case'a. Myślałem, że Bravo Case jest najdroższą skrzynką przez długi czas, a tu się okazuje, że jednak nie. No ale dobra, to było tyle w tym filmie. Ja jestem ELzard, trzymajcie się, cześć.